Cześć wszystkim, wiem, dawno mnie na kanale nie było, ale to było wszystko spowodowane natłokiem pracy i pracy z podopiecznymi i pracy nad nowym projektem, o którym właśnie chcę nagrać właśnie to wideo. 4 firmy połączyły ze sobą siłę, czyli NewBalance, Maczfit, Radio Eska i moja firma, czyli Trenuj z Bartkiem. Cały projekt nosi nazwę Łap formę na wiosnę z Radiem Eska i w całym tym projekcie chodzi o to, że wybieramy jedną osobę, z którą przejdziemy pełną metamorfozę. Oczywiście, tak jak pewnie się domyślacie, NewBalance daje odzież, Maczfit daje catering, czyli wyżywienie. Ja oczywiście trenuję tą osobę, a Radio Eska wszystko nagłośnia i jest takim patronem medialnym. To pewnie z taką osobą też się spotkamy kilka razy w studiu. Jak można się do nas zgłosić, jak wziąć udział w takim konkursie, czy też w tym projekcie? Sprawa wygląda na tyle prosto, że piszemy tylko i wyłącznie maila na trójmiasto@eska.pl. W tym mailu zawieramy, tak naprawdę piszemy swoją historię, dlaczego właśnie Ty powinieneś być wybrany do tego projektu. Załączasz swoje zdjęcie, żeby zwiększyć możliwość, zwiększyć szansę na to, że to właśnie Ty zostaniesz wybrany, wybrana. Czas macie do piątku, ale mam nadzieję, że już teraz siądziecie do komputerów i napiszecie te maile. Żeby nie przedłużać i Was troszkę bardziej zachęcić, zapraszam do obejrzenia promo filmu właśnie z tego projektu.
Złap formę na wiosnę z Radiem Eska. Wygraj opiekę trenera personalnego, catering dietetyczny oraz odzież sportową marki NewBalance. Zgłoszenia na trójmiasto@eska.pl.
Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego wideo już jest wszystko dla Was wiadome. Przypominam, zgłoszenia wysyłamy do piątku na adres trójmiasto@eska.pl. Trzymam oczywiście za Was wszystkich mocno kciuki i mam nadzieję do zobaczenia na siłowni. Hej!
Save me, save me, save me.